Witam Was serdecznie na lekcji matematyki i dzisiaj króciutko przypomnimy sobie zasady mnożenia i dzielenia dużych liczb z zerami na końcu. Uczyliśmy się już tego wcześniej, więc dzisiaj tylko takie krótkie utrwalenie. Zapraszam. A więc mamy duże liczby zakończone kilkoma zerami na końcu. Jak je mnożyć i jak je dzielić? Zobaczcie. Mnożenie. I taki przykład. dwadzieścia razy trzysta. Zobaczcie, dwadzieścia ma jedno zero, a trzysta dwa zera na końcu. Zapominamy na chwileczkę o tych zerach i mnożymy pojedyncze liczby z przodu, czyli wykonujemy mnożenie dwa razy trzy. dwa razy trzy równa się sześć. I teraz przypominamy sobie o tych zerach z obydwu czynników, czyli z pierwszego czynnika i z drugiego. I wszystkie przepisujemy je do iloczynu, czyli dwadzieścia razy trzysta jest sześć tysięcy, bo z trzystu przepisaliśmy dwa zera, a z dwudziestu jedno zero. Czyli tutaj w iloczynie będzie trzy zera. I drugi przykład. sześćset razy czterdzieści. I zobaczcie, zapominamy o zerach, robimy sześć razy cztery jest dwadzieścia cztery. Przypominamy sobie o zerach i przepisujemy je, czyli dwa z pierwszego czynnika i jeden z drugiego, czyli razem trzy zera. I wynik mamy dwadzieścia cztery tysiące. A teraz dzielenie. I taki przykład. tysiąc dwieście dzielone na sześćdziesiąt. I najpierw skreślamy zero w dzielniku. Dzielnik to jest ta druga liczba, przez którą dzielimy. I gdy skreślimy zero w dzielniku, to tyle zer, ile było w dzielniku, skreślamy w dzielnej. Czyli w dzielniku było jedno zero, skreślamy i w dzielnej też skreślamy tylko jedno zero. Drugie nam akurat tutaj zostaje. I teraz dzielimy liczby, które nie są zerami, te z przodu liczby, czyli dwanaście podzielone na sześć. To jest dwa. I teraz dopisujemy te zera z dzielnej, które nam zostały, których nie skreśliliśmy. Tutaj akurat zostało nam jedno zero, więc dopisujemy to jedno zero nieskreślone. I mamy tysiąc dwieście dzielone na sześćdziesiąt równa się dwadzieścia. Kolejny przykład. osiem tysięcy sto dzielone na dziewięćset. Skreślamy zera w dzielniku, jedno zero i drugie zero. I zobaczcie, w dzielniku było dwa zera i w dzielnej też są dwa zera, więc skreślamy obydwa. I tutaj nam pozostaje podzielić już tylko te liczby, które zostały. osiemdziesiąt jeden dzielone na dziewięć równa się dziewięć. Tutaj nie dopisujemy żadnych zer, bo wszystkie skreśliliśmy.
I jeszcze taki przykład, zobaczcie, pięć tysięcy czterysta dzielone na sześć. Tutaj w dzielniku nie ma w ogóle zera, więc dzielimy sobie tyl-, tylko te liczby z przodu. pięćdziesiąt cztery dzielone na sześć jest dziewięć i przepisujemy wszystkie zera z dzielnej. Więc w takim przykładzie, gdzie w dzielniku nie ma żadnych zer, to z dzielnej do wyniku przepisujemy wszystkie zera, jakie były na początku. To było takie przypomnienie, a teraz samodzielnie wykonajcie kartę ćwiczeń na stronie pięćdziesiątej ósmej. Mamy tam trzy takie słupki różnorodnych zadań na mnożenie i dzielenie liczb z zerami na końcu. Poćwiczcie sobie i myślę, że w ten sposób utrwalicie sobie tego typu działania. Życzę Wam miłego liczenia i do widzenia.